Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę przykłady moje z Rocket League Sideswipe, jak gram na srebrze trójce. Oto jeden z nich. Tutaj nie trafiłem, więc po prostu sobie wykorzystałem akcję z dwoma resetami i po prostu dobicie. Tutaj drugi. Tutaj trzeci. Tutaj był czwarty, ale tu nie trafiłem, ale wysejwowałem i dobiłem. No i tutaj piąty. Tutaj próbowałem naprawić tego drugiego, ale nie trafiłem i dobiłem po prostu. A tutaj szósty, którym wyszło już poprawnie. I jeśli chcecie mi dawać jakieś wyzwania, na przykład 1v1 czy coś, to możecie napisać. A to by było tyle z tego odcinka, znaczy shortsa, sorry. I no, to by było na tyle. Jak mówię, jak chcecie mi dawać wyzwania albo jakieś, na przykład, nie wiem, jakieś triki czy coś, to zapraszam.